Za piękne chwile z programem dziękuję sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.
Na program zaprosił sponsor Coral Travel, organizator rodzinnych wakacji All Inclusive w Turcji.
Na program zaprosił sponsor, właściciel sklepu internetowego primabiotic kropka p l.
Dalej zastanawiasz się, kiedy znajdziesz czas na wycieczkę do butelkomatu? Już nie musisz. Masz SodaStream. Raz, dwa i gotowe. Pełnia orzeźwienia. SodaStream. Teraz w K F C od piątku do niedzieli drugi kubełek pięćdziesiąt procent taniej. Wpadaj do K F C lub zamów w dostawie swój ulubiony kubełek, a drugi otrzymasz pięćdziesiąt procent taniej. Już w ten weekend tylko w K F C.
Basia. Wszystko się kręci wokół miłości.
Czym wygrywa Primabiotic Kolagen? Ujędrnia skórę dzięki wysokiej dawce kolagenu, nie ma konserwantów i świetnie smakuje. Wybierz Primabiotic Kolagen i zyskaj przewagę już na początku partii. Primabiotic Kolagen, dostępny na primabiotic kropka p l.
Będzie już Mikołaj, uśmiech ma na twarzy. Ej, dziś o pysznym Grześku każde dziecko marzy.
Grześki na święta.
Kłaniam się. Są święta. Słyszałam, jak grasz i chciałam.
Nagrodzony sześcioma Oscarami. La La Land. Dziś o dwudziestej drugiej w T V N. Trwa casting do nowej edycji Mam Talent. Jeśli także i ty chcesz przeżyć niesamowitą przygodę, zgłoś się do programu na stronie mam talent kropka t v n kropka p l.
Czasem obawiamy się tego, czego nie rozumiemy, ale nauka rozwiewa te obawy. Współczesne reaktory to jedno z najbezpieczniejszych źródeł energii. Wiecie, że mają wiele warstw ochronnych i pozwalają ograniczać emisję C O dwa? Elektrownie jądrowe zajmują niewiele miejsca, pomagając chronić różnorodność natury. Jesteśmy częścią nowoczesnego świata, który czerpie siłę z nauki. Czas na polski atom.
Hej, tu Iga Świątek. Zdradzić wam, jak skutecznie dbam o zęby? Nie tak. Postawiłam na szczoteczkę elektryczną Oral-B iO z okrągłą główką, która dokładnie otacza każdy ząb, usuwając o sto procent więcej płytki bakteryjnej niż szczoteczka manualna. Oral-B iO o sto procent czystsze zęby. Zmień szczoteczkę już dziś i ciesz się uczuciem idealnej czystości. Idealny prezent na święta? Podaruj Oral-B iO, bo zdrowy uśmiech to najlepszy prezent.
Teraz Oral-B iO sześć w supercenie. Promocja dostępna w Media Expert. Wszystko, czego dziś chcę.
To banany, kilogram tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a kawa Jacobs trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Promocje aż dech
zapiera, zapiera. Intermarché. Wszystko, czego chcę na święta.
Tuńczyk Rio Mare w oliwie z oliwek. Różowy kolor. Apetyczny zapach. Jędrna, ale delikatna konsystencja. Doskonały smak wymaga niewiele. Rio Mare. Prawdziwy włoski smak.
Nie mogłem pomagać córce z powodu drętwienia dłoni, więc zacząłem brać lek Neurobion Advance. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy.
Neurobion Advance to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kultowe show powraca. Mega nagrody. A może? Tak. Nowy program. Idź na całość. Jutro o szesnastej pięć w T T V.
Chip Apple A dziewiętnaście Pro jest chłodzony parowo, bo na chłodno możesz zdziałać więcej i żonglować trzydziestoma pięcioma bilionami złożonych zadań na sekundę. Wyobraź sobie taką moc.
Gdy pomysły na prezenty ci się nie kleją, to wiesz, że...
Czas na Hebe!
I moc świątecznych inspiracji. Teraz w Hebe zapachy aż do sześćdziesiąt procent taniej i darmowa dostawa przez paczkomat InPost przy zakupach za minimum piętnaście złotych. Hebe.
Opłaca się świętować każdego dnia. Od poniedziałku w Lidl. Stacja parowa Braun aż pięćdziesiąt złotych taniej. Z kuponem Lidl Plus. Parownica do ubrań Silvercrest już za sześćdziesiąt dziewięć złotych. A akumulatorowy odkurzacz pionowy jedynie za dwieście czterdzieści dziewięć złotych.
Lidl, to się opłaca.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego. Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.
Sponsorem programu jest firma Bielenda, producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych oraz na przebarwienia z linii Bielenda Egzosomy Młodości.